W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas prac archeologicznych w Lubaniu odkryto grób siedemnastowiecznego burmistrza tego miasta Johana Wincklera. Sarkofag, w którym znajdowały się szczątki mężczyzny, zabezpieczono, przeprowadzono ekshumację i ponowny pochówek. Jednak na tym historia się nie zakończyła, a wręcz rozpoczęła.
Muzeum Regionalne w Lubaniu oraz Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie podjęły współpracę związaną z konserwacją, do pewnego stopnia renowacją siedemnastowiecznego sarkofagu odkrytego na placu Lompy w Lubaniu. Minęło już kilka miesięcy od podpisania umowy. Sarkofag trafił do Krakowa i w chwili obecnej trwają intensywne prace nad samym programem konserwatorskim oraz nad samym sarkofagiem. Wykonano już wstępne czynności, za chwilę nabiorą one rozpędu i pod koniec roku, obecnego roku, sarkofag powinien już przejść cały proces konserwacji.
Sarkofag trafił do nas już na początku tego roku, e, dzięki podpisanemu porozumieniu z Muzeum Regionalnym w Lubli-, w Lubaniu, a Akademią sygnowane przez naszego rektora, e, co umożliwiło nam rozpoczęcie proce-, projektu badawczego. I w ramach tego projektu przyglądamy się sarkofagowi, który jest, y, niesamowity, jest unikatowy. Tego typu sarkofagów do naszych czasów, e, zachowało się bardzo niewiele. Znamy sarkofagi cynowe, znamy sarkofagi kamienne, ale z blachy miedzianej, polichromowanej i bardzo misternie złoconej sarkofagów jest bardzo mało. Tym bardziej, że ten sarkofag nigdy nie był, e, przeznaczony do tego, żeby przez kolejne wieki był pokazywany. Został zakopany. I to odkrycie, y, jest odkryciem bezcennym, bo przez raptem trzysta pięćdziesiąt lat sarkofag nie był przez nikogo niszczony. Był nastawia-, był, był narażony na działanie czynników, e, niszczących po prostu ziemi, wody i temperatury, ale, e, nikt go przed nami tak naprawdę nie zmienił, nie zaingerował.
Cały sarkofag jest pokryty srebrem i złotem. Chociaż na pierwszy rzut oka tego nie widać, to wykonano go w ten sposób, że pozłocono, posrebrzono, a dopiero potem na tym malowano dekoracje, obmalowywano litery, pokazywano, co tak naprawdę dzisiaj widzimy. Przy naszych badaniach wychodzi nam, okazuje się, że jednak stratygrafia jest tak zbudowana, że wszędzie jest szlachetny materiał pod spodem. I technologicznie to jest też bardzo ciekawe, gdyż to był obiekt, który był wykonany dosyć szybko i przeznaczony do zakopania. Ktoś, kto go wykonywał, nie, nastana- nie, nie nastawiał się na to, że ten obiekt będzie przez najbliższych pięćdziesiąt lat na przykład stać na deszczu, czy służyć w jakimś wnętrzu albo kościele, czy krypcie. Więc tutaj zastosowano techniki też, o których za dużo nie wiemy, ale dzięki tych badaniom jesteśmy w stanie przynajmniej spróbować czegoś się dowiedzieć na ich temat. Na wiele tych pytań jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Dla nas ten sarkofag jest w tym swoim stanie dziewiczym bezcenny od strony badań konserwatorskich. My możemy przeanalizować dokładnie, jak w tym siedemnastym wieku taki sarkofag został stworzony, w jaki sposób złocono, w jaki sposób wykonano te misterne polichromie i wspaniałe dekoracje. I ta wiedza będzie dla nas bezcenna przy dalszych pracach, bo na tym etapie staramy się poznać ten obiekt, poznać maksymalnie jak się da. Nie wiemy za dużo od strony historycznej, nie mamy informacji o autorze, nie mamy informacji dokładnie o recepturach, jakie zostały wykorzystane, ale dysponując tym obiektem i mogąc przeprowadzać teraz szczegółowe badania, prace przy tym obiekcie odbywają się dwutorowo. Jedna rzecz to jest konserwacja i faktycznie przeprowadzenie prac konserwatorskich od początku do końca i oddanie do muzeum obiektu, który będzie gotowy do ekspozycji i bezpieczny. A druga, drugi tor, drugi wątek dla nas szczególnie ważny to są badania. I do tych badań musimy zaprosić specjalistów, którzy no, po prostu będą od nas w nich bardziej kompetentni. Część identyfikacji jestem w stanie przeprowadzić sam, ale już badania metalurgiczne czy identyfikację poszczególnych właśnie soli, Już badanie spoiw, badanie pigmentów, tego typu badania będą, będą wykonywane przy pomocy specjalistów. No, dzięki temu, że mamy podpisane porozumienie o współpracy między Akademią Sztuk Pięknych a Muzeum w Lubaniu, ja mogę prosić do pomocy przy tych pracach badawczych specjalistów z naszego wydziału. Kto się jeszcze w to zaangażuje, tego w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, ale mam wielką nadzieję, że wzbudzi to duże zainteresowanie i też potencjał publi- do publikacji, bo już po pierwszych wynikach widać, że obiekt jest nietypowy. Od tej strony starzenia. Na przykład w jakiś sposób te warunki rozkładu i tego, że był właśnie zakopany pod ziemią, wpłynęły na to, że większość wykwitów zielonych, które są tu na powierzchni i wewnątrz sarkofagu, to jest węglan miedzi, czyli malachit. Do Lubania to bardzo pasuje, szczególnie, że tam odbywa się ten wielki festiwal związany z minerałami, no to obiekt pokryty malachitem Lubań ma w swojej kolekcji. I właśnie ten malachit w tym wypadku jest solą, która jest bezpieczna i zostanie, nie będziemy jej usuwać. Ten zielonkawy nalot zostanie na obiekcie, ale znajdujemy takie szkodliwe, które niestety będą musiały być usunięte. I to też zmieni wygląd, więc drugą częścią zespołu, który pracuje przy, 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 tym, przy tym obiekcie, to są specjaliści, którzy będą wykonywać dokumentację i którzy wykonują dokumentację. Wykonujemy skany trzy D, wykonujemy modele, fotografie w światłach analitycznych po to, żeby teraz udokumentować, w jakim stanie jest ten obiekt, jak on wygląda i też móc potem porównać to z efektem końcowym, gdy usuniemy część nawarstwień i obiekt trochę się zmieni. Nie diametralnie, nie zostanie wyprostowany, nie zostanie wypiaskowany w całości, broń Boże, zostanie zabezpieczony i wszystko to, co szkodliwe, zostanie z niego usunięte, to na pewno. Poza tym cała część badań historycznych. To na szczęście doktor Łukasz Tekiela, dyrektor Muzeum w Lubaniu, zaangażował się w to od strony badań samej postaci Johana Wincklera. Ja zajmuję się technologią i badaniem kontekstu technologicznego tamtej, tamtej epoki. Właśnie szczególnie siedemnasty wiek jest w moim polu badawczym.
Bardzo istotne jest to, że obie instytucje pracują już w chwili obecnej nie tylko nad samym sarkofagiem, ale również przygotowują wspólną publikację, w której zostaną zaprezentowane efekty badań historycznych, archeologicznych, a także konserwatorskich oraz zostanie omówiony dość szeroko problem obyczajów pogrzebowych w siedemnastym wieku na Dolnym Śląsku i Górnych Łużycach. Tak więc cała współpraca nie będzie się ograniczała wyłącznie do samych czynności konserwatorskich, ale będzie jej towarzyszył i już towarzyszy szeroki proces badawczy. Jeżeli chodzi o badania historyczne i archeologiczne, za które my odpowiadamy jako Muzeum Regionalne w Lubaniu, to w ciągu ostatnich kilku miesięcy osiągnęliśmy dość sporo. Udało nam się pogłębić wiedzę na temat życia i kariery Johana Wincklera, czyli burmistrza, który został złożony w odnalezionym sarkofagu. Te informacje, które pozyskaliśmy dzięki kwerendzie archiwalnej, bardzo mocno uzupełniają dotychczasową wiedzę na temat tego człowieka. Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, że udało nam się nawet odnaleźć siedemnastowieczny nekrolog. Już sam nekrolog zawiera bardzo interesujące i wyjątkowe informacje, które pozwalają nam chociażby odtworzyć szczegóły konduktu pogrzebowego, samych uroczystości pogrzebowych, kazań, które zostały wygłoszone w kontekście pogrzebu i samego sarkofagu.
Johann Winkler żył w latach tysiąc sześćset osiem do tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem i należał do najwybitniejszych burmistrzów w historii Lubania.